Dzień dobry kochani, witam Was Hanys z Kambodży, z miasta Siem Reap, jeziorko Boraj, piękne. Jak będziecie w Siem Reap, to polecam wszystkim serdecznie zwiedzić to miejsce, bardzo ładne. Tu można sobie takimi tratwami popływać, można sobie zamówić taką tratwę i popływać. Można sobie przyjść z dzieciami, mają tutaj kółka do wypożyczania, mają kamizelki, mają wszystko. I tak sobie przychodzicie i sobie tutaj po prostu odpoczywacie na hamaczkach. Jeziorko jest bardzo duże. Można go opłynąć. Excuse me, how much money? One
thirteen dollar.
thirteen dollar. How, how, how hour? One, two hour? Thirty hour?
Up to you.
Up to you. Ok, słyszycie, można za trzydzieści dolarów opłynąć sobie ile chcecie po całym jeziorze. Tu pan właśnie reklamuje. Aha. Tam do końca, tak jak pokazuję, i można tam w drugą stronę płynąć. Zobaczcie. Wam serdecznie, jak tutaj będziecie w Siem Reap, bo to jest fajne miejsce. Ci, którzy będą na mojej wycieczce, moi turyści, wszyscy na pewno tutaj przyjadą. No i oczywiście różne inne fajne atrakcje. Angkor Wat trzeba zwiedzić obowiązkowo świątynię. Kule Mountain trzeba zwiedzić obowiązkowo. No oczywiście miasto wodne teraz już jest pora deszczowo, więc już tam trochę wody przybyło, więc już jest dużo lepiej teraz zobaczyć, popłynąć. I różne inne fajne atrakcje. Także ja Was serdecznie zapraszam, bo to jest tak. Jak nie przyjedziecie, to nie uwierzycie, bo niewierny tłumacz przeważnie jest taki, że nie uwierzy, jak nie zobaczy, nie dotknie. Więc trzeba tu przyjechać, żeby to ocenić. Jak już tu będziecie, to sami ocenicie, czy ją bują, czy nie. Wiadomo, że każdemu się może podobać coś innego, to jest normalne, ale jo jest bardzo zadowolony z tego miejsca, z Kambodży. Jo się nie zamierzam nigdzie, nie, nie zamierzam nigdzie wyprowadzać, mi tu jest bardzo dobrze. Oczywiście to jest taki mój odpoczynek e, tymczasowy, bo moim relaksem to jest wyspa Koh Rong, na którą serdecznie zapraszam do naszych domków. Co niektórzy już tam mówią, że moje domki są nieładne i w ogóle, i że byli, i tragedia, że jesteś już biedny i, i że jest już biedokiem i, i na kredytach. No ale wiecie, mnie to nie przeszkadza. Ludzie będą mówić zawsze, jak ktoś coś chce zniszczyć i jak coś kogoś boli albo nie życzy, no to tak robią po prostu. No. Wy musicie sami ocenić, czy jest tak. To tak samo jak wczoraj zrobiłem filmik, żeby subskrybować, żeby lajkować i tak dalej, i że marzy mi się kanał, żeby to był bardzo potężny kanał. I chciał, chciał powiedział to dlatego, że chciał po prostu zrobić coś fajnego, coś do ludzi, coś naprawdę do ludzi, żeby ludzie byli zadowoleni.
I zaraz dostałem hejty, że no, słońce ci zawesparzy na głowa. W Kambodży to tylko wymyślałem, żeby coś tam zarobić pieniądze. No ludzie, jeżeli taką kategorią myślicie, nie obrażając tych wszystkich, którzy tak nie myślą, to przykro mi bardzo, to jest wasza pieśń, to jest wasze zdanie. Pozwólcie, że inni to też ocenią i sami docenią. Bo ja się nie mam zamiaru zhejtować i nie wiadomo co jeszcze tam. Co niektórzy, już nie będę wymawiać tutaj żadnych imion, bo ja już z tym skończył, powiedziałem wczoraj. Chcą mnie jeszcze dokopać, no bo to już jakby nie, jak najlepiej zepsuć, zepsuć wszystko, mój wizerunek całkowicie, to jest taki e, plan działania. Najpierw się mówi, że jest B, potem się mówi, że jest bankrutem, potem się mówi, że jest już skończony, potem się mówi, że robi beznadziejne wycieczki po to, żeby go zniszczyć. Ale wiecie co? Mnie to dodało po prostu energii. Ja się tym w ogóle nie przejmuję. Ja wiem, jaki jest. Ludzie, którzy mnie poznali, też wiedzą, jaki rzek jest. I właśnie chcę podziękować serdecznie tym ludziom, którzy do mnie od razu wczoraj dzwonili, pisali, żeby się nie przejmować. Nie martwcie się, Grzegorz się nie przejmuje. Grzegorz jest naprawdę w tym miejscu zadowolony, szczęśliwy. A pozwólcie, że jeżeli chodzi o prywatne sprawy, to uszanujcie to. To będą moje sprawy prywatne. Ja tego nie będę roztrząsał publicznie, bo to nie o to chodzi. W pewnym czasie samo się wszystko okaże, sami zobaczycie. A na razie to se tak żyję wolno, spokojnie, tak jak chcę. Tak jak mi jest dobrze i nikt nie będzie mi bronił. Bo to jest moje życie. Tak samo jak mój kanał. I ja robię te programy. I o tym mówię. Nie kto inny. Kochani, Kambodża jest pięknym krajem, w którym możecie przyjechać, odpocząć spokojnie. Możecie zwiedzić fajne zakątki świata. Możecie poczuć wolność. Naprawdę wolność. I to nie tylko chodzi o wolność taką, że nie ma nakazów, zakazów, bo one teraz tu są, ale nie jakieś takie okropne. Ale tutaj jest też to ważne, że tu bardzo ważne, bardzo ważne jest to, żeby przyjechać i zainwestować. Zainwestować w ten kraj. Jeżeli będziecie mieć taką potrzebę, będziecie potrzebować coś doradzić się, ja mam odpowiednich ludzi, przyjaciół serdecznych tutaj w Kambodży, do których będę zapraszać i będę wam wszystko mówić. A żebyście nie myśleli, że jesteś, jak to niektórzy mówią, kłamcą, to możecie przyjechać za niedługo na targi w Polsce, powiem wam dokładnie gdzie, kiedy. Oni tam będą i sobie z nimi porozmawiacie, albo ich przedstawiciele. I to są ludzie, którzy są wiarygodni, którym można zaufać i można w stu procentach oddać swoje pieniądze, powierzyć, żeby coś z, z nimi zrobili, żeby wam doradzili i tak dalej.
I jo już tutaj jest rok i cztery miesiące i dużo, dużo pracy żech wykonał, żeby to wszystko sprawdzić, zobaczyć, kto tu jest kim, kto co robi, jak robi i czy warto kogoś polecić. Jak wiecie, Jerzy Hanys rodowity pochodza dokładnie z Radlina, Głożyny. Jeszcze lepiej pozdrawiam wszystkich Głożynioków, wszystkich Radlinioków. Pozdrawiam wszystkich moich kolegów z podstawówki, moje koleżanki z podstawówki, wszystkich moich życzliwych ludzi. Pewnie pamiętacie niektórzy, jak Grzegorz jeździł z ciuchami i handlował po, to, po, po targach, jak Grzegorz jeździł po chałupach i handlował ciuchami. To były fajne czasy. Poznałem dużo fajnych, serdecznych ludzi, których teraz serdecznie też pozdrawiam. I być może się spotkamy jeszcze w Kambodży. Może przyjedziecie i odwiedzicie. Kto wie? Tak samo jak pozdrawiam wszystkich moich serdecznych przyjaciół w Niemczech. Mieszkałem tam dwanaście lat prawie i tam mam dużo fajnych, serdecznych ludzi, którzy są mi bardzo, bardzo, yy, jakby to powiedzieć, przychylni i bardzo życzliwi. I to jest fajne, że ludzie są wszędzie na całym świecie. Jak to mówią, są klamki i zamki, chamy i chamki. Ludzie porządni i nieporządni. Zawsze ktoś się taki znajdzie, co będzie hejtować, a tym bardziej, że teraz już nie mają innego wyjścia, jak po prostu hejtować. No bo jak nie zaczną hejtować Grzegorza, to będzie problem, no. Grzegorz się rozprzestrzeni na całego, no i co? I będzie źle i kogoś to boli. Kochani, ja wam powiem szczerze, ja jest naprawdę szczerym, otwartym człowiekiem. Moim marzeniem w tej chwili jest to, żeby sobie tu fajnie, spokojnie żyć, spędzać czas i nie potrzebuję milionów, które mi obiecywano. Mam w dupie te miliony już. Wiem, że te miliony byłyby i tak skazane na, na przepaść po prostu, bo to nie byłyby uczciwe miliony. A jak już, to ja być może doprowadzę do tego, że, że coś zrobimy, bo znam fajnych ludzi, mam fajny pomysł i myślę, że coś się mi uda stworzyć. Z pomocą was wszystkich i przychylnych ludzi pokorzymy tej bandzie, którą chcemy zniszczyć, że nie warto zadzierać z Hanysem, ani z ludziami uczciwymi i szczerymi. Tak mi się wydaje.
Jak widzicie, nie jesteś ani załamany, ani zapłakany, ani bez grosza. No i nie będę tu rymować, bo zaś powiedzą, że zaś za dużo żech wypił. Jestem szczęśliwy po prostu. Jestem tutaj, odpoczywam se tutaj, jest tu bardzo fajnie. I to mi się podoba. To jest to, co ja potrzebuję do życia. Ciszy, spokoju, odpoczynku i stabilizacji. Niczego więcej. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz serdecznie, kochani. Zapraszam jeszcze raz serdecznie. Kambodża naprawdę warto zwiedzić. Ja wiem, że macie drogie te bilety przejazdowe, loty. Zdaję sobie z tego sprawę. Ale nieraz się jedzie w jakieś miejsce, wyda się pieniądze, zmarznie się, e, coś się nie uda, coś się nie powiedzie. A tutaj nie macie takiej możliwości, żeby coś się nie powiodło. Bo tutaj, jak widzicie, to jest pora deszczowa. Zobaczcie. My tu siedzimy dzisiaj od godziny, nie wiem, teraz mamy którą godzinę, muszę zobaczyć. U, już jest czwarta godzina, dziesięć. No to my tu są od jakiejś dwunastej w południe. I prawdopodobnie około godziny siódmej czy szóstej zacznie padać deszcz. I on tak padze sobie godzinka, może dwie. Czasem to pokropi, czasem to poleje. I znowu jest pięknie, cudownie. Potem przeważnie padze albo w nocy, albo w ogóle nie padze. Czasami padze przez dzień też, ale to nie są jakieś historie tragiczne. To nikomu nie przeszkadza w planach, żeby sobie zwiedzić po kolei co chcecie. A wierzcie mi, jak już tu przyjedziecie, to sami zobaczycie, że tu się nudzić nie da. Dzisiaj nie wiem, ale może was zabiera <clears throat> wieczorem na Pub Street. Zobaczymy, jakie będą plany, bo jeszcze na razie nie wiem. Pokazać wam, jak wygląda na Pub Street. Dzisiaj będzie może trochę spokojnie, bo to dzisiaj chyba już jest poniedziałek, tak? Prawdopodobnie. Chyba poniedziałek jest, nie wiem dokładnie, tak mi się wydaje. Dlatego, że nie wiem, że nie patrzę na, na to, że jaki jest dzień, jaka jest data. To mnie po prostu nie interesuje. Mi to jest niepotrzebne do życia. Tutaj jak chcę iść spać, to idę spać. Jak chcę odpoczywać, to odpoczywam. Jak chcę się bawić, to się da bawić. A jeżeli chodzi o Koh Rong, to za niedługo zobaczycie, będę wam to wszystko tak pokazywać, jak tylko będę mógł. I będę wam pokazywać fajnych, wspaniałych ludzi i fajne, wiarygodne, warte polecenia hotele i biznesy, i gdzie można zakupić ziemię, gdzie można kupić cokolwiek. Pewnie, legalnie i bez stresu.
Od tego tutaj rzek jest. Po to tutaj przyjechałem, żebyście byli zadowoleni i żebyście nie wpadli w żadnej sieci tak jak ja wpadł. Bo jest ich tu naprawdę masa. To tyle, kochani, dzisiaj z mojej relacji. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę wam fajnego dnia. E, chyba się już zaczęły wakacje w Polsce, jak się nie mylę. Czy się zaczną? Jakoś tak. Więc zapraszam. Nie czekajcie, tylko przylatujcie i spędzajcie miło czas. I nie zapominajcie, że nie jest tylko Europa piękna, ale Azja jest przewspaniało, przepiękna. Pozdrawiam Was, Hanys w Kambodży. Do usłyszenia.